Dziś mamy 18 kwietnia 2025 roku. Tego dnia, 1000 lat temu, czyli w 1025 roku, tutaj w Gnieźnie nastąpiła koronacja pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego. W związku z tym zapraszam na małą wycieczkę po Gnieźnie. Zapowiada się atrakcyjny dzień. Będę gonił królika, czyli zwiedzę Gniezno, podążając traktem królewskim. A o co chodzi z królikiem? Przekonacie się wkrótce. Hej! Rozpoczynam gonienie królika z aplikacją Królika GOń. Idę tak, jak mnie kieruje aplikacja. Muszę znaleźć 5 posągów figur królów polskich pierwszych, 15 królików, ileś tam infokiosków. Zobaczymy, jak będzie przebiegała wycieczka. I oto jest. Królik kolejarz. Muszę tutaj odpowiedzieć na pytanie. W roku 1872 zbudowano w Gnieźnie parowozownię, jedyny w Europie drewniany żuraw węglowy, czy wieżę ciśnień? Parowozownię? Tak jest. Szukam teraz królika hokeisty. Już go widzę, wy pewnie też.
Oto królik hokeista. Ale hokeista na trawie. Sympatyczny zwierzaczek. Na tym etapie gry zdobyłem rangę tarczownika. Dobrze mi idzie. Zbliżam się do kolejnego królika, tym razem żołnierza pruskiego. A maszeruje dziarsko. I ruszam dalej. A królik, żołnierz pruski nieprzypadkowo, bo tu mieściły się koszary. Powstaniec Wielkopolski. Po drodze pomnik świętego Wojciecha, patrona Polski i Gniezna. W międzyczasie zdobyłem taką ilość punktów, że jestem już konnym. Szukam teraz pomnika Bolesława Szczodrego. A ja podążam dalej, szukam królika murarza. Królik murarz. Nawiązanie do masonerii. Pomnik Mieszka II Lamberta, syna Bolesława Chrobrego. Potrzebuję medyka. Królika medyka. Szukam go. Medyk odnaleziony. Kolejne punkty w aplikacji wpadły. Proszę bardzo. I kontynuuję wędrówkę przez Gniezno.
I kolejny królik, tym razem Napoleon. Gniezno jak Rzym, położone na kilku wzgórzach.
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. And played back simultaneously
Królik skryba,
blended together
a ja właśnie zostałem kasztelanem.
impossible to obtain in a monaural recording.
Ruszam dalej. Ulica Tumska, katedra gnieźnieńska. Makieta katedry. Tak wyglądała na początku. Rozbudowywana, aż osiągnęła taki kształt. Piastowski wuj. Woj z drużyny Mieszka I i Bolesława Chrobrego. Jezioro Jelonek. Szukam figury przedstawiającej legendę o Lechu. Byłem tam już dzisiaj. Jest na początku filmiku. Figura przedstawiająca Lecha, który wskazuje na wzgórze, które teraz jest nazwane jego imieniem, a na którym stoi gnieźnieńska katedra. Tu postanowił założyć swoją siedzibę, według legendy. I kolejny punkt. Królik bogaty kupiec.
Wędróweczka do następnego królika. Królika strażaka. I oto królik strażak. Nawiązanie do wielkiego pożaru. To pomnik Wacława II. Królik żużlowiec zaliczony. I ruszam do następnego punktu. Szofera. Królik szofer. Gdzie on jest?
Kolejny królik, tym razem królik degustator. A już widzę, dużo zdegustował, bo oczko ma takie mętne. Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski. To właśnie dzisiaj przypada tysięczna rocznica jego koronacji. Korona królewska zdobyta. Przeszedłem cały trakt królewski w Gnieźnie. Wracam do hotelu. Trzeba się troszeczkę przesuszyć, a później zwiedzanie katedry i muzeów. A ja zmierzam do hoteliku. Polecam to miejsce, bardzo przyjemne, przytulne pokoiki. Jak ktoś będzie chciał zwiedzać Gniezno, to w rynku, blisko do wszystkich atrakcji. To jest niesamowite. Minęło dosłownie parę godzin. Pogoda się zdecydowanie poprawiła. Szkoda, że nie było tak, jak goniłem królika. No i teraz idę zwiedzać już muzeum. Woje!
Drzwi gnieźnieńskie z drugiej strony. Niestety Muzeum Archidiecezjalne jest zamknięte ze względu na okres świąt wielkanocnych. No i tym samym nie mogłem kupić biletu na zwiedzanie podziemi katedralnych. Nie mogłem wejść na wieżę. No i przede wszystkim nie zobaczyłem słynnych gnieźnieńskich drzwi. Znaczy widziałem je, ale od drugiej strony, czyli od wnętrza katedry. Chciałbym je zobaczyć od strony z przedstawieniami scen z życia świętego Wojciecha. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Będę tutaj jeszcze w lipcu na inscenizacji koronacji Bolesława Chrobrego, więc wtedy myślę, że się uda. Zmierzam w kierunku Muzeum Początków Państwa Polskiego. Mam nadzieję, że tam się uda dostać. W sensie, że muzeum będzie czynne. Zobaczymy.
Muzeum Początków Państwa Polskiego zwiedzone. 20 zł bilet normalny, 16 bilet ulgowy. I naprawdę warto tutaj zajrzeć, zobaczyć różne ciekawe eksponaty związane nie tylko z początkami państwa polskiego, bo są też i wystawy dotyczące późniejszych lat. Niemniej jednak nawiązujące do Polski piastowskiej. Kończę mój pobyt w Gnieźnie. Myślę, że raczej był udany. Pogoda mogłaby być trochę lepsza, ale nie ma co narzekać. Wrócę tu jeszcze w lipcu.